Hello, it's such a beautiful spring day today. The bees and butterflies are flying everywhere and the sun is shining. Słońce świeci, pszczoły, motyle latają dookoła. Właśnie, a propos pszczół. Czy znacie takie wyrażenie the bee's knees, be the bee's knees? Bee to pszczoła, knees to kolana. Co wobec tego to znaczy? Po pierwsze, pępek świata, a po drugie, be the bee's knees znaczy, że coś jest rewelacyjne, coś jest fantastyczne, po prostu rewelka. To takie wyrażenie slangowe używane bardzo często w języku codziennym, więc na pewno warto je zapamiętać. By the way, have you seen my masterclass program? It's the bee's knees. It really is. Masterclass Pozytywna Akademia Językowa to wyjątkowy program do nauki języka angielskiego. Jestem przekonana o jego wielkiej wartości, dlatego zajrzyj koniecznie, kliknij w link w opisie filmu i przekonaj się sam. Albo sama. A wracając na chwileczkę do wyrażenia bee's knees. Zwróćcie uwagę tylko na wymowę. Zarówno w słowie bee, jak i knees mamy i, takie długie i oraz z na końcu. Bee's knees. I jeszcze jedna rzecz a propos wymowy. W słowie kolana nie czytamy k, a później nie mamy ni, takiego polskiego ni, tylko tak jakbyśmy chcieli przeczytać n i osobno. Knees, knees, bee's knees. I pamiętajcie o z na końcu. To jest też bardzo ważne. W tworzenie programu Masterclass włożyłam całe swoje serce, wiedzę i doświadczenie i tak będzie nadal, ponieważ program będzie się rozwijał i w każdym miesiącu będą pojawiały się nowe lekcje. Chciałam Wam dać najlepsze narzędzie, które wspomoże Was w nauce angielskiego. I mam nadzieję, że dzięki programowi Masterclass Pozytywna Akademia Językowa nauka będzie i skuteczna, i przyjemna. Dołączcie już dziś.